Hang on.
Czekaj, czekaj.
Hang on. Uh-oh. Neil. Stand by.
Chwila.
See that fresh water? See that fresh water lay on the surface.
Widzicie tę słodką wodę? Jest na wierzchu. Słodka woda nad słoną.
I can see it on the top of the water right there. I see fresh water over there.
Szlag. Koszmar. Padało tak mocno, że widzę aż 5 wodospadów.
Excuse my language. Oh yeah, that's gnarly. Look at this. It rains so hard that there's all of a sudden there's 5 waterfalls coming down.
Kraby potrzebują słonej wody, więc John obawia się, że pompy zassą słodką i poduszą kraby w ładowni.
And that's fresh water. And it mixes with the salt water, and my crab will die.
Jeśli słodka woda zmiesza się z morską, moje kraby padną.
Crab cannot live in fresh water.
Nie przeżyją w słodkiej wodzie.
They die like that. Oh my God.
Boże.
Battle through the storm or take a risk on crab dying, or what do you do?
Walczyć ze sztormem, czy zaryzykować całą zdobycz?
I'm just worried, and that's my job to worry.
Co robić?
I can't sit here and watch this water draining off these hills.
Martwię się, to moja praca. Nie mogę patrzeć na tę spadającą wodę, nie mogę.
It's killing me. I can't do it.
Nie jest dobrze, zaryzykuję. Ta cała woda mnie przeraża.
Not good. I'm gonna gamble.
Wracamy do miasta. Przyjąłem.
Okay, guys, anchor back up. All that water over there is scaring the hell out of me. So I gotta get into town.
Roger. You look, see all those fresh water come down?
Widzicie tę słodką wodę?
Crab don't like it at all.
Kiepsko. Bojąc się o kraby, szyper Jonathan przechodzi do planu B, ryzykując rejs przez sztorm.
Oh my God. We good to go?
Możemy płynąć?
Yep, thank you. I mean, this ain't gonna be easy <laughs> to do.
Dzięki. To nie będzie łatwe. Może da nam w kość, ale musimy płynąć.
We're gonna get it out of us, but we're not stopping.
Nie mamy wyjścia.
So we gotta go in, and that's all we can do.